Ludzie, którzy od lat się nie myli. pięć. David Whitlock to amerykański chemik, który od dwudziestu lat nie brał prysznica. Twierdził, że mycie się zmywa z ciała pożyteczne bakterie, więc zamiast prysznica codziennie spryskiwał się specjalnym preparatem z bakterią Nitrosomonas eutropha, którą sam wyizolował z końskiego potu. cztery. Polski kołtun. Za czasów Rzeczypospolitej Obojga Narodów wierzono, że wielki skołtuniony kłąb włosów powstały z braku mycia i czesania chroni przed chorobami. Choć jest to relikt przeszłości, w rzadkich przypadkach można go spotkać nawet dziś. trzy. Amou Haji. Ten Irańczyk zyskał światową sławę jako najbrudniejszy człowiek świata. Przez ponad sześćdziesiąt lat nie mył się ani razu, wierząc, że kontakt z wodą przyniesie mu chorobę. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku pod naciskiem lokalnej społeczności dał się w końcu umyć i zmarł zaledwie kilka miesięcy później w wieku dziewięćdziesięciu czterech lat. dwa. Nieświeży oddech. W dwa tysiące jedenastym roku dwudziestojednoletni Jay wystąpił w programie Embarrassing Bodies, ujawniając, że nigdy w życiu nie mył zębów, czego efektem była fatalna kondycja uzębienia. Jego odcinek stał się wiralem, a w zamian za publiczne upokorzenie otrzymał nowe implanty. jeden. Tragiczna historia miłosna. Chłopak pewnej użytkowniczki Reddita przyznał się jej, że należy do tak zwanego No Wipe Movement. Jest to społeczność, która wierzy, że dzięki diecie bogatej w błonnik robienie dwójki jest tak czyste, że nie potrzebują papieru toaletowego. Kobieta przyznała, że ich związek nie wytrzymał tej próby.